Dzień dobry, w czwartek rano, 6:30. Idziemy zobaczyć, jak jest na dworze. Ups. Koło zera. Także na tym się film dzisiejszy skończy. Pozdrawiam i do zobaczenia w weekend. I dzień dobry drugi raz w czwartek rano. Sarenki widzę tam, nie widzicie. Daleko. O, uciekły. Walka z otyłością brzuszną trwa, bez litości. Drobne zmiany już nastąpiły, ale zmierzę się, obwody zmierzę w weekend, w niedzielę może, w sobotę, nie wiem. Dzisiaj jest czwartek. Jadę na domek na trudne czasy, ale wcześniej, po narzędzia jadę, ale wcześniej pojadę do wulkanizatora, bo jak kupowałem używane zimowe opony, no to jednej się nie da wyważyć, bo ma taki mały balon, to za dużo powiedziane, ale takie jest wytrącona z koła <laughs> po prostu i lekko gdzieś tam się unosi, jak się patrzy z boku, jak jest na maszynie do wyważania, nie? Jest taka trochę chyba uszkodzona ta opona i delikatne wibracje pomimo już maksymalnego wyważenia istnieją, więc zobaczymy, co pan powie na wymianę opon. No dobre. No dobra, biegnę. Mały mrozik. Czwartek o świcie. Czwartek 18 stycznia. Dodam 2024. Ewy posiłek rano. Zobaczcie. Tak to wygląda. To jest macza, tak? Kefirek i no jabłuszko.
No i w trakcie będzie surowa wołowina.
No, jeszcze surowej wołowiny dokupi. I to będzie jej jedzenie. Na cały dzień nie, bo jeszcze wieczorem. No, jeszcze wieczorem jogurt z owocami jakiś.
Wystarczy, ile można dać?
I wystarczy i nie można żreć, zobaczcie. Tak się odżywia
Nie jestem głodna.
Ewa. No, byłem u wulkanizacji, no to pan jest zajęty, no to nie czekając jadę na domek na trudne czasy. Chcę narzędzia pozabierać, takie te klucze nasadkowe, takie zestawy całe, sobie je poczyścić i pokompletować jakby w domu, w ciepłych warunkach, tak? No, to widzimy się już na miejscu, na domu, w domeczku. Cadillac temperaturę trzyma, wszystko dobrze, chodzi po serwisie. Droga dosyć dobra, słoneczko. Jesteśmy w Wejherowie. Wejherowo, powiat wejherowski.
No tutaj zima przycisnęła w domeczku na trudne czasy. Jest minus 5 stopni. Zobaczymy, jak na samym miejscu. Dojeżdżam powoli. Za chwileczkę będę, za parę minut. Groszeczek. Sklepik mój. Wpadnę na powrocie do groszka. A teraz proszę. No tutaj jest grubo. Naprawdę ośnieżone pola. Jak już dojechałem, musiałem stanąć w takim miejscu, żeby wyjechać, bo wiecie, tu z wyjazdem jest katastrofa. Dobry. Zima na całego. Idziemy do domku zobaczyć, jak sytuacja. Pan, który nieopodal mieszka na stałe, normalnie w normalnym domu, to sobie tutaj chodzi z psem na spacer, więc wydeptane jest, są jego ślady tylko widać. O, ale tu nasypało śniegu, jak ja bym tu wyjeżdżał Toyotą, starzy widzowie wiedzą, pamiętają, przypomnę po raz enty, że ja tu mieszkałem normalnie 500 dni i nocy. <clears throat> Zimę między innymi też, calutką. A, jezioro zamarznięte. Proszę. No raczej bym tutaj męczył się niesamowicie z wyjazdem. O, nie ma śladów do mnie żadnych. O kurczę. Pomoczę sobie butki. Ojejku. Dobra, tu troszeczkę ubite, a tu nic. No trudno. Trzeba będzie iść, ale minus 5 tu jest, przynajmniej na termometrze samochodowym. Zobaczymy, jak na tym normalnym termometrze. Tu jest mrozu. Nie widać. Ale śniegu nasypało. Domek zmarznięty, bidny, zamarznięty. No tak. Uff, nasypane śniegu. Dobra, wezmę łopatę, trochę odśnieżę, nie? Ale tutaj moje kąpielóweczki zmarzły. O. Dobra, działamy. Odśnieżyłem troszkę. Ale domek zaśnieżony. Tutaj mam takie elektryczne rzeczy różne. Wykorzystam je do budowy kampera. Druciczki, kolineczki, o. Widzicie, pstryczki różnego rodzaju. To jest taśma dwustronna chyba. No dobra, ale szukamy czegoś tutaj w tym woreczku. Tak.
Widać, że tu myszony krążą. Ej, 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 ej. Co tu mamy? O, to coś do Volkswagena, panie, się znajduje. Kamera cofania. No. Co tu jest jeszcze? No, przyjdzie wiosna, to będziemy mogli coś robić, nie? A tak to zimno. Co tu robić? Gdzie zbiorniczek ciśnieniowy do instalacji wodnej w kamperze na przykład może być? Taki. A co to jest? O, bitmat, bitmat, bitmat. Spoko. Hura, hura. To wezmę ze sobą. Bitmacik, widzicie? Hehehe. Dobra, to tu sobie położę. Jeszcze tutaj takie już przepatrzyłem worek. Zobaczcie, ile mam końcóweczek różnych. Tutaj to było gniazdeczko. Co to jest? O, takie chyba do zgrzewania jakieś tu elementy. Pstryczek taki. Listwy takie proszę. Przelotki. Wszystko do kampera. Może być. Szukam jeszcze takiego urządzonka. Nie mogę znaleźć. O, klema nówka fajna. No proszę, to wezmę ją, bo założę. Gdzie to urządzonko jest? Co to jest? Klej jakiś. Klej, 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 klej. Klej odporny. Na co? Nie. Dobra, pochowamy. Co to jest? A, to jest taki pstryczek. No, wszystko się może przydać. No, kiedy dom będzie porządny, to garaż sobie, wiecie, urządzę po swojemu. Na razie to jest jedna wielka graciarnia. No dobra. I po śladach. O, trzeba wracać do auta. Mam nadzieję, że wyjadę, bo tam lodziks normalnie. Rzut okiem ostatni na domek.
Aj tak, osada wolnego człowieka. Plany są takie, że jak się mieszkanie nie sprzeda jeszcze do wiosny i nie będziemy mieli co robić konkretnego ze swoją budową domku, no to tutaj będziemy gospodarzyć na pewno dosyć intensywnie. Czyli będziemy sadzić pomidorki, zrobimy działkę, w sensie taką trochę ogrodniczą, rekreacyjną sobie, nie? No, także będziemy tutaj na pewno gościć. Zobaczcie, jak na Kaszubach zima wygląda. W mieście, w Trójmieście to tam, wiecie, śnieg już sprzątnięty i czarny. Generalnie tam na ulicach. No ale tu biała zima ładna. -5, zdrowe. Widzicie, warunki pogodowe są takie, że no ni cholery nie można robić nic przy samochodzie, bo to mróz, bo śnieżyce. Zobaczcie, ile śniegu. Temperatury ujemne właśnie przeszkadzają. A to u mechanika samochód na wymiany różne profilaktyczne, żeby nie było. No nic, może w lutym będzie lepiej. Póki co jest jak jest. No, jutro do pracy. Trzeba się udać zawodowej, zarobić parę monet. Oprócz prowadzenia kanału trzeba jeszcze coś robić. Także subskrybujcie, oglądajcie, komentujcie, pytajcie mnie, o co tam chcecie, bo z tego to samochodu będę robił mikrokamperka, jak pogoda pozwoli. Groszek odwiedzony, kefirek kupiony, żółty ser na przegryzkę, zanim zjem główny posiłek, bo już głodny jestem, a jest która? 11. A jadłem wczoraj, panie, nie wiem o której nawet. Dawno, dawno temu, nie wiem, 24 nie minęły, ale 18. Żółty ser, złoty mazur, kefirkiem go popija. Demontujemy osłonę drzwi bocznych w Cadillacu, korzystając z słoneczka ładnego. Łyżeczką wyciągamy spineczki, proszę. Cyk. Już prawie większość mam, jeszcze mi tu zostały dwie na dole. Osłonę. I tam z boku połóż, synu. Spoko. Czesław mi pomaga. Tu musimy okleić te blaszki bitmatem. O, mamy bitmatu. Czesław mi pomaga tu, dobra. To kawałek, nie trzeba rozwijać całego, Czesiu. No nie pomagier. O, coś idzie, tylko równy staraj się.
Ciężko, nie? O, idzie tobie. Przypomnę, że Czesław ma 6,5 roku. Dobrze. Super, o. Dobra, przygotowanie trwa. Ja złapię jeden.
Nie musisz łapać.
Dobra. Ale lepiej, bo nie spadnie. Drugi i trzy są. Dobra, i teraz po kawałku tutaj przykleimy. Nie tnij już. Proszę przygotować i trzymaj na razie, bo już pierwszy kawałek mamy tutaj, w tychże drzwiach. Jeszcze tu nie, synu, tu gdzieś. Zaraz, tata przyklei.
Tu jest to?
No. Dzisiaj na teraz
Dobrze.
zrobiliśmy dobrze.
Ile jest?
Zaczynamy partyjki.
Tak.
Będziemy się uczyć jeszcze.
Tak.
Tak, czyli gramy tak ćwiczebnie.
Tak.
Tak, ćwiczymy.
Tak.
Okej, to daj. Gramy.
O, jest okej.
Pierwszy ja. Cyk.
Okej. Cyk.
Cyk.
Cyk. Krówka nie mogę. Gdzie zbije?
Tak.
Nie.
Poczekaj.
Krówkowe.
Atakujecie. Nie, nie mogę. Dobra.
A gdzie ja do jego?
To. Ja.
Pewnie.
Aha, królówką, dobra. To teraz ja robimy.
I krówka będzie.
Poczuś, synuś sobie będzie jadł. Smażony. Pojadę sobie porobić coś na pobliski parking. No i coś tam zrobię jeszcze tutaj. Ile jest? Koło zera. Jeszcze chwila jasno, więc działam. Takie chmurki ładne, zachód słońca. O, sroki przyleciały. Albo były tutaj. No i księżyc. I do roboty. Obowiązki spełniłem na dzisiaj, rodzicielskie również, więc mogę coś porobić. Jeszcze śmieci trzeba wyrzucić, bo tak podrzuciłem sobie do auta. Przykleję chociaż... Nie, ocieplę. Ocieplę te drzwi tutaj, te robię, te boczne, suwane, wiecie? Dobra. Dobra, ciach, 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 kroimy pupa, nie? Tutaj są fajne, duże przestrzenie, więc ładnie wejdzie ta folia, aby prosto w miarę. Widzicie, takie warunki, no niesprzyjające pracy nad takimi projektami jak mini camper. To musi być miejsce, pogoda dobra i tyle, nie? Dobra, mamy coś takiego, już pokazywałem, czym ocieplam. Folia taka, pęcherzyki plus aluminium i kilkanaście warstw. To jest do docieplania w ogóle ścian budynków. Ciach, ciach robimy. O.
Cyk. To wygląda. Ta powierzchnia ocieplona w stosunku do powierzchni ocieplonej szyb i tak dalej na razie, no to jest marna. To nie będzie takiej izolacji termicznej, ale zawsze trochę mniej. No, zaraz tu przykleję tą piankę. Tą. Tutaj fajnie odrysuję sobie od tego boczku, który jeszcze w aucie został, żeby wyciąć w miarę równo na tą powierzchnię i będzie tyle wygłuszone lepiej i trochę zaizolowane, no okej. Dobra, póki jeszcze coś widać. Proszę, ładnie mi się tu wycięło na wzór tej osłony. No. Jedne drzwi zrobione, kolejne dzisiaj. Pomiędzy obowiązkami. Tak, zachód słońca w czwartek. O wschodzie byłem w polach, na biegach swoich. A o zachodzie idę do Żabki odebrać paczki. Owiewki takie do Cadillaca, owiewki szyb przednich i czajnik ze stali nierdzewnej. Nie będziemy już gotować mikroplastiku. Żabeczka odwiedzona. Dwie paczuszki mam owiewki do auta, to będę montował jutro. I czajniczek w kartoniku. Zobaczymy, jak to wygląda ten czajnik, nie? Zobaczymy. Nagram filmik z regulacją temperatury. Odkurzanką, bo Ewa zaraz wróci, więc wiecie, trzeba sprzątać. A tak na serio to sprzątam, bo lubię czysto i porządek jak jest, nie? Także bardzo często wyciągam odkurzacz i odkurzam, co tam się znajdzie. Często to bez przesady, nie? Z 2-3 razy w tygodniu max. Panowie, jak tam też sprzątacie? Czy nie? Czy macie inne obowiązki? A po recenzji, no może bardziej rozpakowaniu. Jagody nie. O panie, to już jutro. A, truskaweczki. Truskaweczki są fajne. Zjemy sobie truskaweczki, nie? Tak pół porcji, żeby nie było.